Dobry wieczór, mamy niedzielę 27 lutego, zaczynamy Cryptoraport, w którym pomówimy sobie o kilku wykresach z danymi on-chain oraz oczywiście porozmawiamy o prognozach na najbliższe dni, które przypuszczalnie będą najtrudniejsze do określenia. Tak więc, nie przedłużając, zacznijmy od wykresu obrazującego ilość aktywnych adresów, z którego możemy wyczytać dwie rzeczy. Pierwsza to taka, że jeśli spojrzymy na narysowany kanał trendu, oznacza on, iż w chwili obecnej ilość aktywnych adresów jest bardzo niska, co jest charakterystyczne dla rynku niedźwiedzia. Druga to taka, że ten kanał mimo to jest w trendzie wzrostowym, co oznacza, że ilość hodlerów, tudzież inwestorów długoterminowych cały czas przybywa. Więc o ile dla spekulantów może to nie jest jakaś super informacja, ale spokojnie, za chwilę zrobi się ciekawiej. Przejdźmy do następnego wykresu. Kolejny jest wykres adresów wpłacających do giełdy, która jak widzimy również pikuje. Co w skrócie oznacza, że coraz mniej ludzi handluje na giełdach, a ci, którzy są aktywni, używają sporą dźwignię, co widać właśnie na tym wykresie. Oznaczać to może potencjalnie sporą zmienność w tych rejonach cenowych, zważywszy również na to, że w tych rejonach dla ponad 10% rynku był to punkt wejścia, co w połączeniu z dźwignią, jeśli mielibyśmy zejść niżej 35 tysięcy, mogłoby to się źle skończyć dla byków. Tak więc przejdźmy teraz może do wykresów cenowych. Na BTC widzimy, że poziom około 35 tysięcy zadziałał bardzo mocno. Z lewej strony widać, jakie knoty się tworzyły i to stało się ponownie i tym razem, co oznacza, że wiele zleceń zostało uruchomionych. Teraz kwestia jest następująca. Dobrze wiemy, że w chwili obecnej rynek krypto jest skorelowany pozytywnie z rynkiem akcji, co jest jednym z zagrożeń dla krypto. Widzimy, że akcje w piątek ponownie kontynuowały odbicie, a w ujęciu historycznym, jeśli prześledzimy, co się działo z szerokim indeksem, to zauważymy, że konflikty wpływały raczej dobrze na giełdę. Jednak musimy pamiętać, że w krótkim okresie rynek jest mocno nieefektywny i targają nim emocje. Nawiązuję tutaj do wypowiedzi Putina o postawieniu w stan gotowości ich broni masowego rażenia. W teorii nie powinny być niespodzianki, ponieważ krypto działa też w weekend, w USA jest już popołudniowa pora, jednak kto wie, jak zachowają się akcje na otwarciu giełd. Dlatego w chwili obecnej, owszem, można spekulować, że poziom 88,6 na BTC zadziałał wręcz idealnie i nadal znajdujemy się ponad tą górną linią trendu. Otoczenie jest kiepskie, jest sporo strachu na rynku, a w dodatku ostatnia większa korekta z maja zeszłego roku skończyła się po mniej więcej tym samym czasie, nieco ponad 2,5 miesiąca, więc może to być właśnie jedna z lepszych okazji. No ale cóż, przejdźmy dalej. Na ETH jesteśmy ponownie na 78,6, a w dodatku jeśli zmierzymy ostatnią falę wzrostową, zauważymy, że mamy klaster mierzeń 7, 8 i 6 i nawet 8, 8 i 6 zostało zahaczone i również bardzo wyraźnie zadziałało to.
Co może oznaczać, że faktycznie jakiś ruch wzrostowy będzie miał miejsce. Jednak oczywiście pierwsze, co bym chciał zobaczyć, to wybicie z formacji flagi, która nam się tutaj tworzy. Ok, idźmy dalej. Solana nadal znajduje się w trendzie spadkowym. Cena waha się między poziomami 90 i 85 dolarów. Poziom 80 został również przetestowany i spodziewałbym się dojścia do 78,6 FIBO, gdzie mamy klaster mierzeń razem z 1,272, co jest jednocześnie psychologiczną wartością 70 dolarów. Ok, to tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia.